Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i witam Ciebie w Dirtowej Akademii. Dzisiaj nauczymy się robić One Foot X-Upa. Zapraszam. Na czym polega One Foot X-Up? One Foot X-Up, jak sama nazwa wskazuje, jest to sztuczka polegająca na wyrzuceniu jednej nogi z roweru, dogięciu X-Upa. No i jak już to wszystko dogniemy, wszystko ładnie, pięknie, picobello, to wracamy i lądujemy. Brzmi dosyć prosto i powiem Wam szczerze, że dla mnie ta sztuczka jest dużo prostsza niż robienie samego X-Upa. Właśnie z tego powodu, o którym wspominałem w poprzednim odcinku dotyczącym X-Upa, że często doginając X-Upa zdarza mi się haczyć moim przednim butem o oponę. Nie jest to dla mnie do końca przyjemne, nie czuję tego takiego flow, dlatego samego X-Upa umiarkowanie lubię, a One Foot X-Upa lubię bardzo. Ok, jak już wiemy, na czym polega X-Up, to wspomnijmy sobie o tym, gdzie warto go wykonywać. I tutaj sytuacja według mnie już nie wygląda podobnie jak w sytuacji samego X-Upa, z tego względu, że na wykonanie One Foot X-Upa potrzebujemy trochę więcej czasu i to jest sztuczka, którą lepiej się robi, jeżeli mamy lądowanie. Przynajmniej w moim odczuciu strasznie nie lubię robić tej sztuczki, jeżeli mam lądować z nią na płaskie. Lubię mieć do tego lądowanie i Tobie też polecam mieć lądowanie do tej sztuczki. Może to być stolik, może to być jakaś mniejsza hopa przelotowa, ale zanim przejdziemy na hopę, wspomnijmy o tym, co jest podstawą do wykonania tej sztuczki. Podstawą na pewno będzie one foot, do którego gdzieś tutaj u góry będą latały odnośniki. I podstawą będzie X-Up, którego poradnik również nagrałem w poprzednim odcinku. A zanim przejdziecie na hopę, możecie sobie przejść śmiało na plecy. Pierwsze co robię, to wypuszczam moją przednią nogę, doginam X-Upa tak jak chcę, tak jak lubię i wracam nogą na pedały. Jak już umiemy te dwie sztuczki z naciskiem na umiejętność zrobienia one foota, to możemy przejść na hopę. Ale Bubu, z jaką prędkością mam najechać, jak to zrobić, od czego zacząć? Otóż najeżdżamy na hopę jak w każdym innym normalnym skoku. Wzorować się możecie tą prędkością, z którą najeżdżacie do zrobienia one foota. I tutaj sytuacja wygląda podobnie. Jeżeli zbyt szybko najedziecie i zbyt szybko będziecie chcieli zacząć doginać tego X-upa, to mogą się dziać bardzo niefajne rzeczy w powietrzu. Możecie gdzieś tam dziobakować, gdzieś tam lecieć naprzód. Także wyczekajcie sobie tą sztuczkę. Tobie polecam wypoziomowanie sobie roweru na spokojnie. Zaczynamy od one foota, nasza przednia noga opuszcza rower i dopiero wtedy doginamy tego X-upa, kiedy nasz rower jest po połowie lotu, jakoś w takim momencie, kiedy mamy wypoziomowany ten rower. Bo właśnie jeżeli zaczniecie zbyt szybko, możecie nie być w stanie ogarnąć tego roweru w powietrzu. Jak już wiemy gdzie, wiemy z jaką prędkością, wiemy jak do tego wszystkiego się zabrać, wiemy czego nauczyć się najpierw zanim to zrobić, to na dobrą sprawę wiesz już wszystko o tej sztuczce i nie zostaje nic innego jak wpadać na hopy i trenować z ziomeczkami. Efektami możesz się pochwalić na naszej grupie facebookowej Dirtowa Akademia, gdzie Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Grupa tylko dla zajawkowiczów. Nie zapomnij też zostawić łapę w górę pod tym filmem, napisać w komentarzu coś miłego i napisać o tym, jak sobie radzisz z tą i z poprzednimi sztuczkami w ramach Dirtowej Akademii. Nowe osoby zachęcam do zostawienia suba na kanale, a my widzimy się już w następnym odcinku. A w następnym odcinku będzie o No Foot Kenie. Tak myślę. Z fartem.